Zapolujemy sobie dzisiaj na rybę, która jest bardzo popularna w naszych wodach. Występuje zarówno w rzekach, kanałach, ale też w wodach stojących, jak jeziora, zalewy. Jest to płotka. Polując na jesienną płotkę, przygotujemy sobie zanętę pod ten gatunek ryby, aby wyselekcjonować go po prostu spośród tej całej zupy rybnej. Feder ekstazy, wody stojące, będzie stanowić dziś bazę naszej mieszanki. Ryba ta bardzo lubi różne cząsteczki unoszące się gdzieś tam w toni. Jest jesień, więc mamy małe prawdopodobieństwo, że będą nam przeszkadzać uklejki, w związku z czym przygotujemy sobie mocno pracującą mieszankę. Dodatkiem do naszej bazy będzie mocno pracująca zanęta hemp. Hemp jest to seria zanęt, które już w swoim składzie posiadają bardzo dużo konopi mielonych, prażonych, jak i całych. Składniki tej zanęty mocno pracują w toni i one mają wabić nam rybę. Pracę każdej zanęty można podbić. Używając mielonych, prażonych konopi, dodając ich do zanęty, możemy sprawić, że będzie ona jeszcze mocniej pracowała. Ja dziś ten dodatek zostawiam sobie na taką czarną godzinę, ponieważ mam nadzieję, że ten skład mojej zanęty hemp, która już jest wzbogacona w dużą ilość konopi, mi wystarczy. Damy sobie jeszcze bardzo aromatyczną zanętę konopia, która będzie miała za zadanie podbić naszą mieszankę zapachowo, podczas gdy zanęta hemp podbije jej pracę. I jeszcze jednym dodatkiem, którym również raz, że podbijemy kolor, dodamy też jakichś fajnych składników wabiących, będzie pieczywko fluo. Użyjemy sobie drobnego pieczywka, które będzie jeszcze ten nasz czerwony kolor trochę podbijało. A żeby jeszcze to wszystko bardziej uatrakcyjnić, do wody, którą będziemy nawadniać naszą mieszankę, dodamy sobie buzerka anyż, bo nie wiem, czy wiecie, anyż jest bardzo lubianym aromatem przez płocie. Przygotowując sobie zanętę płociową, trzeba uważać, aby jej nie przemoczyć. Nie użyjemy dużo wody. Anyżu też dodamy tak, jak widzicie, niewiele. Zobaczymy, czy dziś też się to sprawdzi. Najważniejsze jest, aby tej zanęty naszej nie przemoczyć, ponieważ ona musi mocno pracować. Dlatego dodając trochę wody, zostawię ją teraz, aby się napiła dobrze tej wody, a następnie już po przygotowaniu wszystkich sprzętów, rozłożeniu się, zobaczymy, w jakiej jest kondycji, czy trzeba ją jeszcze troszeczkę dowilżyć, czy już będzie wszystko w porządku. I dopiero wtedy na koniec dodamy sobie pieczywko fluo drobne. Pieczywka dodamy tutaj do zanęty. Wymieszamy to sobie.
A płoteczki lubią czerwony kolor. I tak oto się prezentuje gotowa zanęta na JESIENNĄ PŁOĆ. Pieczywko dodane na końcu, żeby nie nachłonęło wody. Kolejna piękna jesienna płoć. Płotki bardzo lubią anyż. A wzbogacić zanętę w ten zapach można na różne sposoby, między innymi stosując buzer do namaczania zanęty lub bezpośrednio polewać nim koszyczek oraz dodać suchy aromat do suchej mieszanki, ale także w trakcie wędkowania używając go na gotową, mokrą mieszankę. On wtedy będzie mocniej pracował, a my możemy tak naprawdę żonglować zapachami w trakcie łowienia. A oto dowód. Ojej, ojej, chcesz tak bardzo jeść? O, i takie szybkie podsumowanko. Piękne jesienne płoteczki. Nie będziemy ich wyciągać z wody. Pokażę tak na szybko. O, zobaczcie. Ojej. I wypuścimy. Śliczne płotki. Pa, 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 pa. I tam. O, w tamtą stronę.